Dzień dobry, moi drodzy. Wiem, że wyglądam trochę zmęczony i dziwny, ale to tylko z tego powodu, że ja postanowiłem nagrać filmik o najlepszych polskich filmikach, ale ja postanowiłem to zrobić o 2:00 w nocy. Nie wiem dlaczego, jakoś nie miałem trochę nastroju i zdecydowałem po raz kolejny obejrzeć swój ulubiony film Dzień Świra i pomyślałem, a dlaczego nie zrobić w ogóle filmik o polskich filmach? Więc zaczynamy. No i od razu chciałbym zacząć z najlepszego polskiego filmu, moim zdaniem, którego ja po prostu uwielbiam, to film Znachor. Jakoś w jednym swoim filmiku o Krakowie w końcu filmu powiedziałem o Znachorze i naprawdę, kiedy po raz pierwszy obejrzałem ten filmik w dzieciństwie, ja płakałem, ja nawet nie wiedziałem, co jest miłość i tak dalej, ale ja płakałem. Jeśli film jest w stanie doprowadzić cię do łez, chociaż ty jesteś mały i nie do końca rozumiesz, o co tam chodzi, to to naprawdę jest mocny film. I do tej pory, za każdym razem, kiedy ja oglądam ten film, ja zaczynam płakać. I z tego czasu Anna Dumna była po prostu moim ideałem. I do tej pory, kiedy ja ją gdzieś widzę tam w efirach różnych i tak dalej, ta kobieta robi takie wrażenie na mnie, ona naprawdę jest bardzo miła. A aktor, który grał główną rolę, niestety zapomniałem jego imię, przepraszam, bo jak zawsze ja nie pisałem scenariusz, więc po prostu odpowiadam wszystko, co mi chodzi do głowy. Aktor, który grał główną rolę, jest, no nie wiem, bardzo identyczny, bardzo miły człowiek. Ja w sumie kiedyś czytałem o nim i wiem, że on zmarł od zawału serca chyba i w sumie był dosyć młodym, nawet niemal 60 lat i to jest bardzo złe i to jest bardzo smutno moim zdaniem. A niestety aktor nie jest znany, nie jest bardzo znany w Polsce. No jak nie jest bardzo znany? Po prostu kiedy rozmawiam z ludźmi, często pytam o nich i często ludzie nie widzą, jak ten człowiek ma na imię. I ja niestety zapomniałem o tym, mógłbym dobrze się przygotować, więc przepraszam. Ale ten film robił wrażenie na całe życie. Ja nigdy o nim nie zapamiętam i za każdym razem, kiedy ja go oglądam, ja zaczynam płakać. Następny film. Następny film to Seksmisja. Seksmisja to... No, ja w sumie jestem trochę seksistą. Przepraszam. I ja nie wiem, ten film to po prostu najlepszy film o walce przeciwko kobiecie, jeżeli <laughs> można tak powiedzieć. I to jest bardzo śmieszny film, ale szczerze mówiąc, bardziej chodzi o tym, że my potrzebujemy, kobiety potrzebują mężczyzn, mężczyzny potrzebują kobiet i ta walka jest przez cały czas, przez całą naszą historię, ale mimo tego wszystkiego kochamy ze sobą, tak? Lubimy ze sobą. I to jest bardzo miłe. I więc Seksmisja to obowiązkowy film. A jeżeli zamierzasz po prostu trochę bardziej dowiedzieć o kulturze polskiej albo tutaj zamieszkać, to musisz obejrzeć ten film. To obowiązkowo. Ja znam sporo ludzi, którzy nigdy nie oglądali ten film. To jest tak smutno. To jest arcydzieło, serio.
To jest arcydzieło. Ale zaraz powiem, co jest naprawdę arcydzieło w kinematografii polskiej. I to film Popiół i diament. Mam nadzieję, że poprawnie to powiedziałem. A szczerze mówiąc, kiedy po raz pierwszy go obejrzałem, mi się nie spodobało za bardzo, bo pomyślałem, że to trochę nudno, ale kiedy obejrzałem jego w oryginale, już po tym jak nauczyłem się trochę polskiego, a ten film zrobił na mnie wielkie wrażenie tylko z tego powodu, że aktory grają niesamowite. Ja w ogóle, jeżeli można tak powiedzieć o facecie, zakochałem się w Zbigniewie Cybulskim i to jest smutne to, w jaki sposób on umarł. To jest bardzo smutne i był bardzo młodym i nawet niektórzy ludzie mówią, że to jest najlepszy aktor w Polsce do tego czasu. Być może, naprawdę, ja też tak uważam czasami. Nawet szczerze mówiąc, ja byłem na jego grobie, kiedy byłem w Katowicach. Nie nagrałem, chciałem nagrać ten filmik, ale pomyślałem, że to będzie trochę nieciekawe dla subskrybentów. Ale był bardzo niesamowity człowiek i niestety zmarł młodym. Ogólnie on ma około 50 filmów, jeżeli się jeszcze nie mylę. Ja obejrzałem tylko być może 10, ale zapamiętałem tylko taki najważniejszy, to Popiół i diament. W ogóle ja uwielbiam filmy Andrzeja Wajdy, to był jeden z niesamowitych reżyserów polskich. Jest jeszcze Jerzy Goffman, jest jeszcze, Boże, zaraz powiem, ten, który nagrał dekalog mój ulubiony. Boże, Kieślowski. Uwielbiam. Kieślowski, Jerzy Goffman, najlepszy reżysery. No i Andrzej Wajda. Kolejny film, moim zdaniem, jeden z najlepszych, to film Jak rozpętałem II wojny światowej. <laughs> On trwa 4 godziny i kłamałbym, gdyby powiedział, że było mi nudno podczas... Nie. To było bardzo śmieszne. Ja nadal uwielbiam tego bohatera. To jeden z najlepszych bohaterów w kinematografii w ogóle. I no ja nie wiem, my oglądaliśmy to całą rodziną i wszystkim się spodobało, nawet mojemu młodszemu bratu, mojemu staremu ojcu, wszystkim. I to moim zdaniem, jeśli chodzi o bardziej komedyjnych filmach, to najlepszy film. Wiem, że są filmy, które nawet być może lepiej, ale moim zdaniem to jest najlepszy film, jeśli chodzi o komediach. No jak ja powiedziałem trochę wcześniej, Dekalog. Dekalog to po prostu najsmutniejszy film, który ja obejrzałem. To nawet nie najsmutniejszy film, to bardziej serial.
Są takie amerykańskie seriale jak Czarne Lustrze, mam nadzieję, że poprawnie powiedziałem. I można powiedzieć, że Dekalog to jest amerykańskie czarne, o, przepraszam, polskie Czarne Lustrze. I każdy odcinek był niesamowity. Po każdym odcinku naprawdę ja próbowałem zrozumieć, o co chodzi, jak tak możliwe, co zrobiłbym ja w tej sytuacji. I bardzo depresywne. Z jednej strony to fakt, to bardzo depresywne, nie dla każdego człowieka, na pewno nie dla wrażliwych ludzi, ale to, że ty po filmu możesz zostać sam ze sobą w pokoju i pomyśleć o filmu, to jest niesamowite uczucie. Nie każdy film potrafi to zrobić. Jeżeli ty jesteś w stanie myśleć o tym filmu długo czasu, to dobry wynik. To oznacza, że ten film naprawdę ma wiele sensu. Kolejny mój ulubiony film, który ja uważam jest jeden z najlepszych w swoim żanrze, to Psy. To taka kryminalna drama, trochę w stylu Tarantino, ale taka bardziej realna, bardziej realna. I w ogóle ja uwielbiam Bogusława Lindę, to jeden z moich ulubionych aktorów. On jest bardzo charyzmatyczny, męski, no i tak dalej. I ja wiem, że w tych latach on był bardzo popularny i niektórzy ludzie nawet mówili, że to jakiś seks symbol polski. Trochę tak, trochę tak. Ja też tak uważam. Psy polecam wszystkim. Jeżeli ktoś tego nie obejrzał, to mi się nie spodobała bardzo druga część, ale pierwsza część była niesamowita. Zwłaszcza gra aktorów i brawo. No a teraz trochę o filmie, który ja mogę oglądać miliony razy. To Dzień Świra. A szczerze mówiąc, ten film też zrobił dziwne wrażenie, bo kiedy obejrzałem go po raz pierwszy, ja to zrobiłem z rosyjskim dubbingiem. To nadal było śmieszne, ale nie do końca. Po raz drugi ja obejrzałem to już po polsku z polskimi napisami. I nadal było śmiesznie. Ale kiedy po raz trzeci ja obejrzałem ten film bez napisów, po prostu po polsku, ja w końcu zapłakałem, bo ja zrozumiałem, co to jest. To każdy z nas. Ja takim byłem, kiedy byłem w swoim kraju. Denerwowało mnie w ogóle wszystko, wszystko. Ludzie, głosy, dźwięki, powietrze. I też czułem tak samo samotny jak ten bohater w tym filmu. Więc ja uważam, że ten film jest jeden z najlepszych. Naprawdę, Dzień Świra to niesamowite. Ja pamiętam wszystko w tym filmie, każdy wyraz. Ja nawet pamiętam, ile on zarabiał, no chociaż to nie tak ciężko, trudno zapamiętać. 777 zł, coś takiego. On się tam narzeka <laughs> tym samym polskim słowem. No nie wiem, niesamowity film. Ale niestety koniec jest bardzo smutny i tylko w końcu rozumiesz, o co chodzi. Ale nadal jeden z najlepszych polskich filmów. Porozmawiamy trochę o filmie Kiler.
Bardzo śmieszna komedia. Ja nie za bardzo lubię komedii, uważam, że Dzień Świra jest lepiej, ale <laughs> Psy to taki bardziej kryminalna komedia i szczerze mówiąc obejrzałem to tylko jeden raz, ale mi się spodobało i ja wiem, jaka jest wartość tego filmu w Polsce, więc postanowiłem, że to jest jeden z najlepszych polskich filmów. Polecam wszystkim, jeżeli ktoś nadal nie oglądał tego filmu, to jest bardzo śmieszny film. No jakoś tak. A zaraz będzie film, który jest nie za bardzo znany w Polsce. Mi się wydaje, że nie za bardzo znany w Polsce, to Gangsterzy i Filantropy. To jest bardzo stary film, być może go nagrali 60 lat temu, ale on jest bardzo śmieszny. To taka bardziej satyra, to najlepsza polska satyra moim zdaniem. I polecałbym wszystkim to obejrzeć. Chciałbym trochę więcej powiedzieć o scenariuszu, ale o fabule, ale mi się wydaje, że większość ludzi jego nie oglądali, więc nie chcę, jak tam mówią, robić spoiler z góry. Ale bardzo polecam obejrzeć film Gangsterzy i Filantropy, to niesamowite. No i ostatni film w tym liście to Wabank. Wabank to jeden z ulubionych filmów mojego ojca, więc on oglądał to co miesiąc. Więc ja oglądałem razem z nim i powiem tak, Jan Machulski jest niesamowitym aktorem i ja nawet wiem, że kiedy on zmarł, na jego pogrzebie grała ta sama niesamowita muzyka z filmu. Ja ją słuchałem już wiele razy, mnie ona trochę męczy, ale to jest naprawdę niesamowita muzyka, był niesamowity aktor i jeżeli naprawdę ktoś tego nie oglądał żadnego razu, to bardzo polecam to, bo Wabank to klasyka polskiego kina, jeżeli można tak powiedzieć. Wiem, że dużo dobrych filmów, o których nie powiedziałem, na przykład jak Ogniem i Mieczem i tak dalej, ale to bardziej był mój własny list filmów, których ja uwielbiam, więc jakoś tak. Dodatkowo chciałbym jeszcze dodać, że mi się podobają i nowe polskie filmy też. Na przykład film Boże Ciało. Niesamowity był film, nawet był nominowany na Oscar, niestety nie dostał, ale bardzo polecam obejrzeć ten film. Bardziej psychologiczny film, ale wam bardzo się spodoba. Kolejny film, który chciałbym zaproponować, to Hater. Film o człowieku, który jest gotowy na wszystko, żeby osiągnąć swój sukces i mi się spodobało bardzo. Aktor grał dobrze.
Możecie sobie gdzieś też zapisać, bo wam też się spodoba. Jest jeszcze jeden polski film, który dostał Oscar, to film Ida, o Żydówce, która szuka swoich rodziców po II wojnie światowej i też jest bardzo mocny film, ale nie powiedziałbym, że dla religijnych ludzi, więc uważajcie na to. Serio. No i ostatnio mi się spodobali polskie seriale, na przykład serial Otwórz oczy. Niesamowity serial, bardziej psychologiczny jak horror. To na podstawie książki, jeśli ja się nie mylę, i mi się spodobało, więc polecałbym wszystkim to obejrzeć. Oprócz tego, ja przypomniałem sobie film Prime Time. Też możecie obejrzeć. Nie będę dużo mówił o tym filmu, ale wam też się spodoba. Jak zawsze improwizowałem i jak zawsze mi się nie podoba wynik tego, co ja nagrałem, ale już tak mam. Kiedyś będę miał więcej czasu, lepszy sprzęt, więcej pomysłów, bo w tej chwili jestem trochę w stresie i będziemy nagrywać lepiej, lepiej, lepiej i coraz lepiej. Przynajmniej mam nadzieję. A w końcu jeszcze chciałbym dodać, że długo myślałem, co zrobić, jak zostać w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Ale pewnego dnia moja dziewczyna mi powiedziała, że słuchaj, przecież możemy wziąć ślub. Dlaczego nie? Ja sobie pomyślałem, że to naprawdę dobry pomysł, bo ja mam do człowieka uczucia, on ma uczucia do mnie i dlaczego nie? Dobry pomysł. Nad tym akurat się nie zastanawiałem, <laughs> nie wiem dlaczego. I to znaczy, że niedługo będę miał ślub. Jestem bardzo otwartym i szczerym wobec was, więc zawsze mówię wszystko, co mam w duszy, zawsze mówię o tym, co się dzieje u mnie w życiu. Więc możecie mnie pogratulować i niedługo, mam nadzieję, że niedługo, będę miał nie tylko dobrym youtuberem, mam nadzieję jeszcze i dobrym mężem. Przynajmniej ja mam dobry przykład przed oczyma. To mój ojciec i moja mama. Zawsze myślałem, że ich małżeństwo jest idealnym. Kiedyś o tym bardziej powiem, więc będziemy się starać. A to znaczy, że kiedyś być może będę miał szansę na obywatelstwo polskie. Nie szybko, ale kiedyś. Chociaż szczerze mówiąc, ja to nie robię dla obywatelstwa, nie. Ja po prostu naprawdę pomyślałem, a dlaczego nie być w małżeństwie z kimś, z kim u ciebie wszystko jest spoko, komu ufasz i dlaczego nie? Więc możecie mnie pogratulować. A niestety. O, nie. Chciałem jeszcze coś dodać. Ja w końcu napisałem do końca swoją pracę naukową.
Obroniłem i mam protokół obrony. To znaczy, że 27 czerwca dostanę swój dyplom i jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy. Mam aż dwa powody być szczęśliwym. Szczerze mówiąc, nie wszystko jest tak dobrze i nie wszystko jest tak kolorowo. To znaczy, że to był ostatni miesiąc mojego stypendium, to znaczy, że <laughs> więcej nie będę dostawał pieniędzy. To jest trochę straszne. Ale dopiero po ślubu, mam nadzieję, będę miał prawo pracować i nareszcie będę miał trochę spokoju na duszy i będę mógł normalnie nagrywać filmiki. Jakoś tak. Więc mam kilku powodów do radości. Mimo tego, że będę miał problem z pieniędzmi, to nie jest tak ważne. A ważne jest to, że ja będę szczęśliwym. Ważne jest to, że ja nadal coraz więcej, więcej i więcej jestem szczęśliwym w tym kraju. I to nie tylko zasługa tego, co ja robię, to w sumie jeszcze zasługa ludzi, was wszystkich. Bardzo za to wszystko dziękuję. Ja nigdy nie zapamiętam ani jednego człowieka, który pisał do mnie komentarz. Nigdy nie zapamiętam nikogo, kto mnie wspierał, chociaż jedną literką. To dla mnie nadal jest ważne. Wiem, że znów za dużo gadam. Dziękuję, że jesteście. No i do widzenia.